Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj wesela międzynarodowe. Opowiem Wam, jak to wygląda, czym się różnią od polskich. Zaczynamy. Start. Wesele międzynarodowe to na pewno takie, na którym jest odpowiednia proporcja polskich i zagranicznych gości. Moim zdaniem jest to wesele 50 na 50, 30 na 70, ale 10 na 90 to będzie polskie wesele, na którym będzie kilka osób z zagranicy. Te osoby zazwyczaj są wycofane. Nie odczuwa się klimatu, że jest to wesele międzynarodowe, chyba że robimy wszystko pod tą dziesiątkę i wesele całkowicie zmienia swój charakter na zagraniczny, czego nie polecam. Musicie zacząć na pewno od tego, żeby określić, ile osób będzie z zagranicy, ile będzie z Polski. Wtedy będziecie mogli faktycznie stwierdzić, czy jest to wesele międzynarodowe. Na pewno musimy znaleźć salę, która będzie dopasowana pod daną nację. Europejczycy nie w każdych warunkach reagują podobnie. To zależy od temperamentu, od tego, czy goście są z południa, czy są to Niemcy. Niemcy inaczej się bawią jak Hiszpanie, Francuzi jeszcze inaczej się bawią, chociaż są z południa. I naprawdę jest bardzo dużo różnych skrajnych zachowań, o których też będę starał się Wam opowiedzieć. Bardzo ważne jest to, żeby na takiej sali była recepcja i pani, która mówi przynajmniej w języku angielskim. Niemcy potrafią naprawdę dobrze posługiwać się tym językiem, nie trzeba znać niemieckiego, bardzo dobrze sobie radzą. Jedynie starsze osoby niekoniecznie rozmawiają po angielsku, ale osoby moim zdaniem do 50 roku życia, 60 nawet, bez problemu posługują się językiem angielskim. To nie tak, że uczyli się w szkołach i nic w głowie nie zostało, bo na pewno zostało, nie tak jak co niektórym u nas. 8 lat rosyjskiego i ja ciebie lubię i to wszystko. Niestety. <laughs> Koń by się uśmiał, no ale taka jest prawda. Nawet moja operatorka się śmieje z tego, nie? <laughs> Sami widzicie, nie, że to jednak brech. I słuchajcie, lecimy dalej. Bardzo ważna kwestia, aby ta recepcja była. Nie wszyscy zawsze zjawiają się w kościele na mszy. Niektórzy przyjeżdżają sobie wcześniej z myślą, że zabukują się w hotelu, rozejrzą się, jak wygląda lokal, obadają cały teren i tak dalej, i tak dalej. Będą się już klimatyzować. Bardzo dobrze jest wtedy, jak zespół czy ktokolwiek wychodzi przed taki lokal, jeśli jest to pałac, to, który ma fajny ogród i przywitanie jest na ogrodzie, kieruje tych gości, posługuje się językiem obcym, te osoby nie mają problemu ze znalezieniem swojego miejsca, z zabukowaniem się w pokojach. Dostają też informację, że mają tyle i tyle czasu, o tej i o tej godzinie powinni być gotowi. I wtedy działa to bardzo fajnie. Nie ma z tym problemu i to jest jako priorytet. Nasi goście powinni zobaczyć swoje nazwiska na liście gości, która stoi w sztaludze czy czym innym. Kwestię pomysłu zostawiam Wam. Mogą spokojnie sobie zobaczyć, gdzie są ich miejsca, nie muszą się stresować, nie ma chaosu, jest dobra logistyka, wszyscy wszystko wiedzą. Kelnerzy. Kelnerzy powinni również posługiwać się chociażby komunikatywnie językiem angielskim. Na pewno jedna osoba z obsługi, kierownik sali bądź osoba, która zna język, powinna być w tym dniu mianowana na takiego łącznika między tą zagraniczną częścią. Różnie to bywa, bardzo różnie. Wiadomo, że ludzie są często nad wyraz kumaci, więc ci, którzy są bardziej kumaci, nie potrzebują żadnego języka, żeby się odnaleźć w danej sytuacji, ale są osoby, które naprawdę potrzebują, żeby nimi pokierować. Jeśli tego nie ma, taki gość czuje I'm lost, no to sorry Gregory, będzie biegał do pani młodej, żeby załatwiła i tak dalej, i tak dalej. To wesele nie będzie dla niego fajnie spędzonym czasem, tylko jakąś tam udręką. Chociaż nie wszyscy są tak absorbujący. Goście zagraniczni na pewno też mają świadomość, że nie są u siebie, że ktoś ich może nie zrozumieć. Obserwują wszystko od początku, tak naprawdę całe wesele się klimatyzują i całe wesele jest dla nich badaniem, ale to też zależy od liczebności. Bo jeśli jest na przykład bardzo duża liczebność, to goście zagraniczni potrafią zdominować wesele. Szczególnie Francuzi, którzy tak naprawdę, nad którymi jest bardzo ciężko zapanować. Jeśli czują większość, to potrafią naprawdę zrobić spustoszenie. Miałem taki przypadek, kiedy konferencjer po prostu krzyczał już do mikrofonu, a większość gości grała w rugby na sali, ponieważ pan młody miał taką fantazję, był rugbystą. Ale niestety z tym się musimy liczyć. Zazwyczaj jest fajnie, ci goście bardzo fajnie reagują i tak dalej, i tak dalej. Kolejna ważna rzecz, alkohole. Powinna być większa różnorodność. Polakom dużo do szczęścia nie trzeba. Nasi rodacy bardzo lubią czystą wódkę, ewentualnie bimber i przy tym bawią się najlepiej, nie lubią napojów niskoprocentowych. Goście zagraniczni reagują odwrotnie, bardziej wolą napoje niskoprocentowe, ponieważ nie są przyzwyczajeni do takiego picia zawodowego, czy triatlonowego, czy sztafetowego. Jak zwał, tak zwał. Wiadomo, jaki jest efekt końcowy, nie wie, jak zakończy imprezę. Warto wtedy pomyśleć o barmanie, który tak naprawdę czuwa nad nimi. Goście mogą sami sobie podchodzić, mogą sobie wybierać drinki. Barmani to są młodzi, kreatywni ludzie, którzy w większości przypadków posługują się językiem angielskim. Nie ma problemu tak naprawdę, żeby się z nimi dogadać. Zresztą, jeśli ktoś lubi jakieś wyrafinowane drinki alkoholowe, to wystarczy, że poda nazwę i barman od razu zorientuje się, co co ma podać takiemu wujkowi i bez problemu będzie zadowolony. Kolejną kwestią jest szwedzki stół i na tym szwedzkim stole są też różne przysmaki, z których tacy goście mogą też bezproblemowo korzystać. Nie muszą czekać na jakieś jedzenie, nie muszą się pytać, kiedy mają dyskomfort na przykład w komunikacji, ponieważ nie znają języka. Wtedy mogą sobie bez problemu podejść do takiego stołu, wziąć sobie jakiś aperitif, czy wziąć sobie jakieś monoporcje, czy wziąć jakieś jedzonko, zjeść cokolwiek. To, co widzi, ma w zasięgu wzroku, bez problemu może sobie z tego korzystać, jest ok. Repertuar. Jeśli chodzi o zespół czy DJ-a, to już jest kwestia gustu, ale repertuar powinien być przemyślany. Powinny być to evergreeny polskiej i zagranicznej muzyki rozrywkowej. Częstym błędem jest to, że Polacy próbują pod kilka osób ustawiać całe wesele, zamiast pokazać im, jak naprawdę wygląda polskie wesele. I to jest jeden z największych błędów, który popełniacie. Tego bym nie robił. Zwróciłbym również uwagę, czy jest to wesele niemieckie, czy jest to wesele amerykańskie, czy angielskie. Niemcy na przykład bardzo lubią muzykę lat 80. Ta muzyka się sprawdza nie tylko na międzynarodowych weselach, ale sprawdza się też na weselach polskich. Muzykę lat 90. niekoniecznie, ale przepleciona razem z muzyką lat 80. będzie na pewno dobrze się sprawdzać. I na to bym zwracał uwagę. Chociaż, żeby nie było, że zaprzeczam temu, co mówiłem wcześniej, starajmy się naprawdę pokazać zagranicznym gościom, jak wygląda polskie wesele. Niekoniecznie musi być to typowe polskie wesele rodem z filmu Wesele, ale powinni trochę tej futurystyki liznąć, żeby mieli pojęcie, że byli na fajnym weselu, na takim, które się u nich jakby nie odbywa. I to na pewno będzie dla nich przeżyciem, będą to dla nich wspaniałe wspomnienia, których na pewno nie zapomną i będą jeszcze długo, długo o tym mówić. Konferencjer na tym weselu powinien posługiwać się dwoma językami, czyli niekoniecznie powinien zapowiadać utwory w dwóch językach, bo na to nie ma czasu. Goście nie lubią za długich zapowiedzi, często się nudzą. Utwory wystarczy zapowiadać nawet po polsku, ale ważna jest konferencjerka w czasie, kiedy są ważne komunikaty, kiedy trzeba coś powiedzieć, kiedy dzieją się różne rzeczy, kiedy niespodzianki kulinarne się pojawiają, kiedy na przykład mamy jakąś ważną prezentację, ważne wspomnienia, czy na przykład dzieją się rzeczy niezależne od ustaleń. Warto jest też, żeby taka osoba potrafiła tłumaczyć wszystko na live'ie. Wtedy goście na pewno będą w całości uczestniczyć w takiej imprezie. W momencie, kiedy nie będzie tej konferencjerki, taki gość będzie się w tych chwilach odcinał, on nie będzie zainteresowany, nie będzie nawet obserwował, co się dzieje. Włączcie sobie na przykład, jak pan omawia instrukcję obsługi telewizora po chińsku i na pewno nie wysiedzicie dłużej niż minutę, bo nie ma po co. Tak samo gość na weselu będzie reagował.
Oczepiny powinny być prowadzone w dwóch językach, na pewno. Podziękowanie dla rodziców. Konferencjer powinien wchodzić w interakcję z gośćmi. Również powinien poznać wszystkich gości w trakcie wesela, by podczas oczepin zweryfikować osoby, które pojawiają się w zabawie, bo na pewno nikt nie będzie mu tłumaczył, że akurat do tej zabawy zgłosił się pan, który nie jest Polakiem i nigdy nie możemy przewidzieć, kto w tej zabawie bierze udział, więc proforma z klucza, z automatu jedziemy w dwóch językach. Nie? Żaden gość nie będzie czuł się niekomfortowo, będzie chciał brać udział w innych rzeczach, w innych zabawach, na pewno będzie czuł się jak w domu. Podziękowanie dla rodziców to jest na pewno temat bardzo śliski, można się na nim przejechać, a można to zrobić bardzo fajnie, więc na pewno zalecam, aby para młoda sama złożyła życzenia, powiedziała publicznie w dwóch językach. Wtedy na pewno macie pewność, że te życzenia zostaną przekazane tak jak trzeba. Jeśli macie obawy co do mówienia przez mikrofon i tak dalej, nie chcecie się w to angażować, bo wynajęliście takiego gościa jak ja na przykład. I taki gość powinien też wiedzieć, jakimi słowami powinien się posługiwać, tak żeby jak najlepiej te emocje przekazać. Nie powinniście wymagać od gości zagranicznych, aby bawili się tak samo jak Polacy, ponieważ niektórzy nie są przyzwyczajeni do takiej zabawy. Dla nich jest to nowe i świeże, więc na pewno nie będą się kulać po podłodze tak jak nasi. Nie? I to jest bardzo ważne. Na przykład w weselach angielskich są przemowy, które trwają po półtora godziny. Najpierw świadek mówi o panu młodym, później pan młody mówi o świadku, o sobie i o wszystkim, co mu leży na wątrobie. Polscy goście też mogą być zdziwieni, że o co tu chodzi, czemu od 2 godzin jeszcze wesele nie zaczęło się tanecznie, jak to długo potrwa i tak dalej. Słuchajcie, w takich sytuacjach warto tych gości naprawdę poinformować, jak będzie wyglądało wesele, szczególnie w takiej lokalizacji, gdzie się gra łubu-dubu i pod nogę. Wtedy naprawdę musicie wiedzieć, że to wesele nie będzie takie jak zawsze. I nie warto się przejmować tym, że część gości sobie stoi, rozmawia, że oni są do tego przyzwyczajeni, oni przyjechali porozmawiać, posłuchać muzyki. Naprawdę, zauważcie, że Niemcy na przykład bardzo lubią słuchać muzykę na weselu, lubią sobie stanąć gdzieś z kieliszkiem wina, zjeść sobie coś na talerzyku, słuchają. Wiele razy obserwowałem tych gości i oni naprawdę byli mega zaangażowani, ale z punktu widzenia typowego Polaka można by powiedzieć, że po co oni tu przyjechali? Przecież jak się nie bawią, to po co przyjechali? Nie zawsze każdy musi się kulać po podłodze. Niektórzy bawią się świetnie, nie robiąc nic. I o to chodzi. I na koniec chciałbym Wam zaproponować, abyście do mnie napisali maila biuro@mrwedding.com.pl. Co byście chcieli zobaczyć w kolejnych odcinkach? Macie jakieś problemy, z którymi się mierzycie? Wezmę pod uwagę wszystkie prośby. Chętnie zrobię taki odcinek. Nie obiecuję, że zrobię 100 odcinków, jak przyjdzie 100 maili, ale na pewno 2-3 maile wezmę pod uwagę, a jeśli będzie ich bardzo dużo, to na pewno wezmę na tapetę najciekawsze problemy, które z tych tematów będą wynikały. Dzięki, zapraszam do subskrybowania. Robię to dla Was, nie robię tego dla siebie. Poświęcam bardzo dużo czasu, angażuję się w to całym sobą. Chciałbym Wam przekazywać jak najwięcej skondensowanej wiedzy. Cześć!